Takim razie obniżajmy.
Posłuchajcie, mamy telefon.
Sprawdźmy, czy nie będzie jeszcze skuteczne, jak będą kary jeszcze niższe.
Mamy, mamy telefon, to jest pierwsza niespodzianka, Janusz Korwin-Mikke. Witamy, panie Januszu. Rozmowa.
Taka obawa, no to ingeruje. Jaki stosunek do N S I, do, do Stronnictwa Narodowego jest korzystny, do O N R-u przedwojennych zły, no ale dzisiejsze O N R-y to nie to samo, co przedwojenne.
Witamy.
Yy, jak oceniam decyzję sądu, że zostały wydane wyroki?
Halo, halo, panie Januszu.
Nie, to nie jest normalne.
Halo? Halo, panie Januszu.
Halo, witam, przepraszam.
Witam, witam.
Tak?
Wyjaśnienie, wyjaśnienie. Pan Janusz jest w tej chwili na czacie w telewizji w Nowej Prawicy i połączyliśmy się w trakcie czatu, także chwileczkę słuchaliście państwo odpowiedzi pana Janusza na jakieś pytanie, które zadał jeden z czatowiczów i uczestników audycji telewizyjnej. Panie Januszu, rozmawiamy o karze śmierci. E, za czy przeciw? <laughs> Pytanie.
No ja jestem oczywiście <clears throat> za karą śmierci.
Krótko dlaczego?
Natomiast, natomiast ja nie widzę powodu, żeby ja musiał tego... U, halo?
Jesteśmy, jesteśmy.
Ja, ja, nie, ja nie widzę powodu, dla którego ja muszę to uzasadniać. Może przeciwnicy kary śmierci to jakoś uzasadnili. Przecież zwracam uwagę, że kara śmierci istniała zawsze w naszej cywilizacji, w każdej cywilizacji, jaką znamy, to jest ta europejska, czy, czy egipska, czy Azteków, czy, czy innych.
No mamy, mamy,
Jeżeli ktoś wpada na jakiś taki antycywilizacyjny pomysł, żeby przywrócić wspólnotę pierwotną, cofnąć nas do, do czasów przedcywilizacyjnych, no to on to musi uzasadnić. Dlaczego ja mam to uzasadniać?
no pierwszy argument. Kara śmierci jest niehumanitarna. Wykonanie kary śmierci jest nieefektywne i to jest mnożenie zło.
Nie rozumiem, znaczy niehumanitarna.
Poza tym to jest argument między innymi wielu tak zwanych autorytetów duchowych. Mm, żaden człowiek nie ma prawa odbierać życia drugiemu człowiekowi.
Tylko to Pismo Święte mówi tutaj wyraźnie, a gdyby ktoś bliźniego swego umyślnie, zasadziwszy się, podstępem zabił i od ołtarza mego weźmiesz go i zabijesz. Także, także w tym momencie nie, nie byłyby żadne wojny możliwe, trzeba by się poddać, poddać dowolnemu bandycie, no przecież nie, nie wolno było życia pozbawić, prawda?
No dobrze, mamy jeden z argumentów również, jeszcze o tym w audycji nie rozmawialiśmy, jest taki. Mamy mnóstwo przykładów wykonanych wyroków śmierci na ludziach, którzy okazali się być niewinni. Jest to ogromny dramat. Jest to dramat oczywiście tych ludzi, ale dramat również e, ich rodzin. Co pan odpowie na taki argument przeciwników kary śmierci?
No ja znam taki jeden, ja znam tylko jeden taki przykład, przypadek akurat, yy, ale jestem absolutnie pewien, że było ich więcej. Natomiast zwracam uwagę, że ginie na drogach Polski rocznie pięć tysięcy ludzi, na drogach świata ginie coś pół miliona ludzi, z tego powodu nie, nie zakazujemy samochodów, prawda? Nie rozumiem, o co chodzi. No. Tak samo jak się myli, myli machina, machina parowa czy machina spalinowa, to myli się również czasami sąd. Jest to bardzo rzadko, sąd się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach myli odwrotnie, czyli zamiast wymierzyć wyrok śmierci, tego nie wymierza, a czasami się myli w drugą stronę.
Panie Januszu, mamy w studiu przedstawiciela organizacji współpracującej z Fundacją Helsińską.
A może trochę głośniej, bo ja ledwo słyszę.
Mówię, że mamy w studiu przedstawiciela organizacji współpracującej z Fundacją Helsińską. Maciek jest gorącym przeciwnikiem kary śmierci. Co odpowiesz Januszowi Korwin-Mikkemu na argument udowodnij, że twoje działania antycywilizacyjne mają jakiś sens?
Palenie na stosie też było kiedyś częścią cywilizacji. Czy to znaczy, że mamy nadal palić ludzi na stosie? Czy to mamy, czy, czy nadal mamy zabijać czarownice na przykład, co również było częścią wielu kultur? No, jakby gdzie, gdzie, gdzieś jest granica ukłonu dla...
Tak, ale kara śmierci była wszędzie, powszechna.
Ku, ku, ale, ale teraz powszechnie również kraje od tego odchodzą. I czy to wszędzie jest antycywilizacyjne? Ja właśnie mówię, że to jest...
Owszem, owszem. Związek Sowiecki odszedł i musiał to przywrócić. Dwa razy odchodził Związek Sowiecki i dwa razy, i dwa razy yy, wracano.
No i Rosja teraz kary śmierci nie stosuje.
Tak, yy, Stany Zjednoczone odeszły i też wracają, połowa Stanów już wróciła. I Europa też wróci, z całą pewnością.
No, no nie, nie, no. Z...
No, nie można żyć bez tego. Ale proszę pana, może się pan założyć, że za dziesięć lat będzie w Europie też, też kara śmierci? To jest oczywiście nie może być bez, bez kary śmierci. Proszę pana, niech pan sobie pomyśli o jednej sprawie, o jednej sprawie podstawowej. No, ma pan człowieka, który tam zamordował tam dziesięciu ludzi okrutnie i tak dalej. No i pan go skazuje na takie absolutne dożywocie, bo nie ma kary śmierci. No dobrze, on zamorduje współwięźnia. Na co pan go skaże w tym momencie? Co pan mu zrobi?
Już go skazałem na dożywocie i moim obowiązkiem jest go trzymać w...
Odbiorę mu biszkopty.
Ale dobrze, jak on zamorduje teraz współwięźnia, czyli ten człowiek jest teraz bezkarny, tak? Może mordować co chce, kogo chce, tak?
Nie no, moim obowiązkiem jest trzymać go w takich warunkach, żeby nikomu nie zrobił krzywdy i mam dzisiaj, państwo ma dzisiaj wszelkie argumenty, żeby to czynić. Natomiast jeszcze wracając do wcześniejszego argumentu, no porównywanie wykonywania kary śmierci przez państwo na niewinnej osobie do wypadków drogowych, no jest, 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 jest jakimś kuriozum. Znaczy mamy państwo, które mówi, no sorry, no pomyliłem się, nic się nie stało, wie, wiecie, rozumicie, dobry człowieku, rodzino zabitego niewinnego człowieka, no pomyłki się zdarzają, sorry, winę tu, tak? To znaczy to tak ma wyglądać?
No tak, no oczywiście, proszę pana, pomyłki się zdarzają.
Aha.
No, każdy konserwatysta wie, że świat nie jest idealny i ten, kto chce zrobić świat idealny, buduje więzienie. E, trzeba się zgodzić z tym, że również sądy się czasami mylą. No. Taka, taka jest...
I trzeba im dać prawo do popełnienia tych błędów i odkręcania tych pomyłek. Kara śmierci tego nie daje.
No ale pan dając komuś, komuś samochód do ręki też daje mu prawo zrobienia tego błędu, tak czy nie?
No tak, ale tutaj mówimy o państwie, które nie ma możliwości odpokutować za, za swój błąd, tak? Za zabicie niewinnego człowieka.
No ale państwo dało, dało, dało temu człowiekowi, dało temu człowiekowi uprawnienia i też nie może odpokutować.
W majestacie prawo. Człowiek, który popełnia... Ale zaraz, człowiek, który zabija drugiego człowieka na drodze, łamie prawo. Nikt nie mówi, że to jest zgodne z prawem.
Nie, nie, niekoniecznie.
Natomiast pan dopuszcza zabicie człowieka w majestacie prawa.
Niekoniecznie łamie prawo. Ale niekoniecznie łamie prawo. Jadę, proszę pana, trzasło mi koło, trzasło mi koło, zjechałem na, zjechałem na chodnik, zabiłem trzech ludzi. Ja nie jestem nic winien.
To jest wypadek. Wypadek nie ma, nie ma winy, nie ma umyślnej winy wypadku z założenia.
Znaczy ja, żeby, żeby, żeby...
No tak, ale całe nasze dążenie i cały wysiłek państwa, tutaj się chyba panowie zgodzicie, idzie w tym kierunku, żeby wypadków drogowych było trochę mniej. Tymczasem wy zakładacie, że w prawie karnym możemy przyjąć system, który z zasady przyjmuje, że
Owszem i...
Znaczy muszę, Maciek,
może się pomylić. I
Nie,
muszę ci
to jest ta różnica.
nie, nie, ale
Proszę pana, ale no też zasady przyjmujemy, że samochód może kogoś zabić.
wejść słowo. To jest różnica, panie Januszu, przepraszam.
I robimy co można, żeby tę ilość wypadków drogowych ograniczyć.
Ale panie Januszu, przepraszam, jedno...
I podobnie sądy robią co można, żeby ilość błędnych, błędnych wyroków śmierci ograniczyć. Powtarzam, ja znam tylko jeden przypadek, słownie jeden, nie, nie, niesłusznego wyroku śmierci, ale, znaczy gdzie była pomyłka, bo widzi pan, bo te, te wszystkie, o których pan słyszy teraz, to, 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 to jest fikcja, to jest nażądanie rodzin po trzydziestu latach sądy, żeby stworzyć właśnie fikcję, że, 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 że kara śmierci jest niesłuszna, sądy, sądy po latach uniewinniają tych ludzi.
No nie, było ich dużo więcej.
Prawda? Dlaczego pan, dlaczego pan, proszę pana, yy, nie wierzy w wyrok sądu wtedy, przed pięćdziesięciu laty, kiedy człowiek go skazał, widząc tego człowieka, a pan wierzy w wyrok sądu, który teraz go uniewinnia? Dlaczego ten drugi wyrok jest lepszy?
Znaczy, wchodząc panu w słowo, momencik, panie Januszu, jako zwolennik kary śmierci muszę, muszę zastanawiać się również nad takimi argumentami, jak właśnie ten, wykonano wyrok śmierci na człowieku niewinnym.
można jeszcze... Mhm.
Takich wyroków sprawdzałem, to jest wiele i w wielu przypadkach mieliśmy do czynienia z sytuacją, która zdarzyła się ze względu na niedoskonałości metod badawczych. Na przykład niemożliwość badania śladów biologicznych, co od kilkunastu lat jest już możliwe i dzięki analizie śladów biologicznych udało się stwierdzić, że ten człowiek jest niewinny, a winny jest dokładnie ktoś inny. Tych przypadków jest więcej.
Dobrze. Jeżeli tak,
Natomiast nie zmienia to faktu, to, to jest, tylko chciałbym skończyć, nie zmienia to faktu, że to nie jest argument przeciwko karze śmierci. To jest argument przeciwko procedurze doprowadzenia do skazania człowieka.
nie. Nie. Nie, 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 nie.
Pytanie, gdzie jest w tej techniczny
To
No tak, tylko
błąd?
jest argument,
nie jesteśmy w stanie stworzyć
Tylko.
chwileczkę, może teraz ja coś powiem, dobrze?
idealnej procedury.
To jest argument oczywiście za karą śmierci, bo skoro wierzymy, że te metody badania D N A potrafiły tam sprawę wyjaśnić, to dzisiaj je mamy.
To tak.
Więc w takim razie dzisiejsze wyroki śmierci są z całą pewnością pewne, ponieważ, ponieważ mamy badania D N A, prawda? Skoro wierzymy w tamte wyroki, to czemu nie wierzymy w ten, prawda?
Mhm.
Też będzie oparty o, o, o wyniki badań D N A.
Tutaj jeszcze innego argumentu.
Nie, bo nie jesteśmy w stanie, przepraszam, tylko jedno słowo, nie jesteśmy w stanie stworzyć procedury, która wyeliminuje czynnik błędu i czynnik ludzki.
Mhm. Mhm. Nie no,
Znaczy ja o tym
A,
ja bardzo
mówiłem.
ale, a, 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 a nie przyjmuje pan do wiadomości, że te wyroki sądów, które na podstawie D N A uniewinniają teraz ludzi, to one też są, są błędne?
przepraszam, no mamy... Ale tutaj jeszcze jedna, jedna kwestia, jedna kwestia, no przecież po to w, w prawie karnym jest jedna, w procesowym prawie karnym jest jedna z fundamentalnych zasad, która mówi, że w razie wątpliwości sędzia uniewinni.
Mogę to dalej badać.
Że w takiej sytuacji, kiedy mamy wątpliwości, uniewinniamy.
Przepraszam, ja tu słucham tej, tej dyskusji oczywiście.
Oczywiście może się zdarzyć, i to jest kwestia, i to jest kwestia oczywiście tego, tych dowodów. Może się oczywiście zdarzyć raz na sto tysięcy, że mimo wszystko sąd się...
Słucham dyskusji, no, obiecałem, że, że bo to już czas minął.
A, y,
Sąd się...
To czterdzieści pięć po.
dobrze, panie, dobrze, panie Januszu, przepraszam, przedłużyliśmy troszkę, bo umówiliśmy się na troszkę krótszą rozmowę.
Nie szkodzi, nie, to jest w porządku.
E, bardzo dziękuję, będziemy, myślę, że do tego i podobnych tematów będziemy wracać.
Ja jeszcze, ja, ja za dziesięć minut będę już wolny, także będzie można zadzwonić jeszcze raz.
To może w drugiej, w drugiej godzinie się spróbujemy połączyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Janusz Korwin-Mikke. E, Jacek.
No kończę tylko zdanie. No oczywiście, że się może zdarzyć w, tak, w każdej machinie, którą kieruje człowiek omylny z natury, może się zdarzyć raz na sto tysięcy przypadków pomyłka. Tylko jakoś nikt, czy prawie nikt z obrońców kary śmierci, e, przeciwników kary śmierci, e, nie, nie, nie wskazuje na taki fakt, że państwo się myli dużo częściej. Na przykład państwo nie ściga pewnych ewidentnych przestępstw, nie ściga morderców, nie ściga różnych złoczyńców. I przez tę pomyłkę, a przez te pomyłki organów ścigania, których jest mnóstwo, zaniechania, nieudolność i tak dalej, i tak dalej, popełnia się masę przestępstw, w tym najgorszych. I jeżeli byśmy w ten sposób do tego podchodzili, no to owszem, to, to po, połóżmy na jednej szali jeden na sto tysięcy przypadków, kiedy ktoś został skazany niesłusznie na karę śmierci, no kilku, pewnie kilku tysięcy przypadków, w których ludzie giną, ponieważ państwo nie robi to, do co niego należy, czyli nie, nie pilnuje porządku, tylko zajmuje się takimi rzeczami jak, nie wiem, no, okradanie nas z pieniędzy zgromadzonych w O F E. No.
Posłuchajcie, e, będę chciał, żebyśmy... Ha, zobaczcie, już godzina minęła.